Słuchajcie, ja miałem w życiu kilka różnych prac. Jak myślicie, kim byłem wcześniej? Słucham? Barman. Jak pani zgadła? Barman, bo jeszcze mam niedopite. Bardzo mi przykro, ale nie skoczę pani po drinka. <laughs> Zamknięte, tak. To będzie świetny występ najwyraźniej. Cieszę się, że na mnie się pani jeszcze nie dopiła. Mam nadzieję, że do kolejnych występujących pani zdąży, bo może być ciężko. Była pani blisko, byłem kelnerem. Słuchajcie, byłem kelnerem, pracowałem w restauracji przy rynku głównym w Krakowie. Codziennie przychodziło mnóstwo cudzoziemców, Anglicy, Francuzi, Niemcy, Włosi. Trochę tak jakbym jeździł po świecie, tylko jakby mniej dupa bolała od siedzenia. I najbardziej lubiłem, jak przychodzili Włosi, bo Włosi przyjeżdżali z Włoch. To była włoska knajpa, przyjeżdżali z Włoch i szli do włoskiej knajpy, żeby zamówić podróbkę włoskiego jedzenia. Największy ubaw miałem, jak zamawiali pizzę staropolską. Myślę, że jak ja bym pojechał do Toskanii, raczej bym nie poszedł na żurek neapolitański. Słuchajcie, druga rzecz, bardzo mi się podobało, jak dzwonili klienci, żeby zarezerwować stolik, bo większość z nich nie mówiła, że chciałaby zarezerwować. Większość z nich mówiła, że chciałaby zamówić. Przez 8 lat miałem ochotę im włączyć przekierowanie do stolarza. Dzień dobry, proszę pana, ja chciałem zamówić stolik. Mhm. Kwadratowy czy okrągły? No wie pan co, mi by zależało na takim stoliku dla 8 osób. Ja proponuję okrągły. Po kole pan nawet 15 upchniesz. Mahoń czy dąb? No, wie pan co, ja bym chciał taki stolik dla palących. To ja proponuję mahoń, bo to jest drzewo grubosękowe. Ono się wolniej pali, jakby się miało zająć. Ja panu też takie otwory na popielniczki mogę nawiercić. Słuchajcie, i miałem swój ulubiony typ stolika, który najbardziej na świecie lubiłem obsługiwać. Zaręczyny. Ja pierdzielę, zawsze się zaczynało tak samo. 2 tygodnie wcześniej dzwonił koleś. Dzień dobry, proszę pana. Przepraszam, że szeptam, ale stoję w krzakach. Bo dziewczyna mnie z domu wypierdol. Znaczy poczułem spontaniczną chęć zaręczenia się. Ja stoję w tych krzakach, psy się do mnie skradają, żule się do mnie skradają. Nawet coś, co wygląda na krzyżówkę psa i żula się do mnie skrada. Poszedł stąd. Proszę pana, ja chciałem zarezerwować stolik. Jasny, ale proszę zgasić wszystkie światła i zapalić tyle świeczek, że powstało zagrożenie pożarowe. Proszę opędzlować klomp róż i rozsypać wszystkie płatki po stoliku, a ja stałem z drugiej strony. I co, koleś, może ci jeszcze pawi na tą salę nawpuszczać, żeby chodziły, piały.
I wytwarzały romantyczną atmosferę, co? Może ci tam tabun cyganów wpuścić, żeby chodzili i rzępolili. I tego nie mówiłem. Za to zawsze, jak przychodziły zaręczyny, to my z kumplem z kuchni się zakładaliśmy, czy dziewczyna przyjmie, czy odrzuci. I właśnie raz wchodzą, dziewczyna taka dumna z siebie przodem. Yes! Zagoniłam świniaka, zaobrączkowała. A koleś idzie za nią pozginany, jakby cokolwiek zależało od tych zaręczyn. Idzie taki pozginany, jakby dalej mentalnie stał w tych krzakach, taki Quasimodo idzie. Nawet trochę kuleje, bo już nie miał gdzie schować pierścionka, to do skarpetki włożył. I kumpel z kuchni wyjmuje kartkę, zapisuje moje imię, jego imię, mówi 5 dych, że przyjmie. Więc wyciągam 5 dych, mówię 5 dych, że nie przyjmie. I wiadomo, że im lepsza kolacja, tym większa szansa na to, że dziewczyna się zgodzi, więc on tam smaży krewetki. Zamówili pierogi, ale smaży krewetki. Wybrał najlepsze z chłodni, nurkował, rzuca na patelnię, egzotyczne potrawy. Im gorsza obsługa, tym większa szansa na to, że dziewczyna się nie zgodzi. Robactwo? Kto chciał robactwo? I na każdą potrawę w knajpie mieliśmy jakąś ksywkę. Robactwo to tam nic. Najbardziej mi się podobały polędwiczki wieprzowe w sosie Dijon. To było tak, że wchodzi klient, patrzy w kartę i myśli: o, polędwiczki wieprzowe w sosie Dijon, za cholerę nie wiem, co to jest, ale na pewno wykwintne. Zamówię, też będę wykwintny. Kelner nabijał, na kuchni się drukowała kartka, kucharz ją zrywał i krzyczał dalej w głąb kuchni: świnia w kosmos raz! Ale wracając do tamtej sytuacji, przebijamy się, ścigamy się, mamy 200 w puli, podchodzi drugi kucharz, zagląda przez ramię i mówi: 5 dych na remis. Ale on był zawsze jakiś dziwny, bo całe życie spędził przy piecu do lasagne i mu się mózg od tego zaczął lasować. To mnie zaskoczyło, bo był remis. Laska wzięła pierścionek, ale nie przyjęła zaręczyn.